Funkcja f w każdej liczbie ze zbioru x przyporządkowuje jej kwadrat pomniejszony o 4, dla których argumentów funkcja ta przyjmuje wartości ujemne i trzyma miejsca zerowe. Chyba najszybciej, znaczy może nie najszybciej, ale najłatwiej będzie zrobić tabelę tej funkcji. X, f od x, argumenty to jest minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1 oraz 2. I wartościami są kwadrat pomniejszony o 4. Minus 3 do kwadratu jest 9, pomniejszone o 4 to jest 5. Minus 2 do kwadratu to jest 4, pomniejszony jest 0. Minus 1 do kwadratu to jest 1, pomniejszony o 4 to jest minus 3. 0 do kwadratu to jest 0 i pomniejszone to jest minus 4. 1 do kwadratu, 1 pomniejszony to jest minus 3 i 2 do kwadratu pomniejszony o 4 to jest 0. Dla których argumentów funkcja przyjmuje wartości ujemne. Raz, dwa, trzy to są wartości i argumenty to jest to, to i to, czyli wartości ujemne dla argumentów minus 1, 0 i 1. I trzyma ona miejsca zerowe. Tutaj jest miejsce zerowe i tutaj jest miejsce zerowe. I to jest dla argumentów minus 2 i 2. Czyli odpowiedź: funkcja ma dwa miejsca zerowe dla argumentów minus 2 i 2.